Cześć, dzisiaj Wam pokażę buty Adidas Z X siedemset pięćdziesiąt w unikatowej wersji kolorystycznej. Buty te należą do serii Adidas Originals i są pakowane w standardowe pudełko, które wygląda tak. Na jednym z boku pudełka znajduje się etykieta informacyjna z modelem buta, rozmiarem oraz kodem producenta. Teraz pokażę Wam, jak wyglądają buty. Jak już wcześniej wspomniałem, buty są w unikatowej wersji kolorystycznej. Są one w kolorze ciemnego granatu oraz posiadają odblaskowe elementy. Buty wyglądają tak. But z przodu. Język z logo Adidas Originals. Drugi bok buta. Tył buta. Wkładka w bucie oraz podeszwa. Dziękuję za uwagę, zapraszam do moich pozostałych filmów, do komentowania oraz subskrybowania.